Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że minerały koloidalne są tak wyjątkowe? Dlaczego tak wiele osób, nawet najlepsi sportowcy i performerzy, wybierają je zamiast tradycyjnych suplementów? A oto zabawne pytanie do przemyślenia. Czy myślisz, że Joe Rogan sam używa minerałów koloidalnych? A jeśli tak, skąd je bierze? Zostań z nami, ponieważ dzisiaj wyjaśnię, dlaczego minerały koloidalne mogą być przełomem, na który czekało Twoje ciało. Najpierw, czym właściwie są minerały koloidalne? W przeciwieństwie do większości suplementów w formie tabletek lub proszku, minerały koloidalne to maleńkie cząsteczki minerałów zawieszone w płynie. Dzięki temu mają niezwykle wysoką biodostępność, co oznacza, że Twoje ciało może je wchłonąć szybciej i bardziej efektywnie niż tradycyjne suplementy. Pomyśl o tym jak o bezpośredniej dawce składników odżywczych dla Twoich komórek. Oto jak to wygląda. Większość suplementów jest wytwarzana z syntetycznych składników lub związków mineralnych, które Twoje ciało trudno rozkłada. To oznacza, że nie otrzymujesz pełnych korzyści za to, za co płacisz, a minerały koloidalne są naturalne, w stu procentach czyste i gotowe do wchłonięcia. Twoje ciało nie musi wykonywać żadnej dodatkowej pracy. To jak przejście z internetu dial-up na światłowód. Osoby, które stosują minerały koloidalne, zgłaszają wyższy poziom energii, lepszą koncentrację, a nawet zdrowszą skórę i włosy. Dlaczego? Ponieważ te minerały odżywiają Twoje ciało na poziomie komórkowym. Są jak budulce, których Twoje ciało potrzebuje. A oto pytanie za milion dolarów. Myślisz, że Joe Rogan używa minerałów koloidalnych? On skupia się na optymalizacji zdrowia i wydajności, więc nie zdziwiłoby mnie, gdyby tak było. A jeśli tak, skąd myślisz, że je zdobywa? Daj znać w komentarzach poniżej. To sedno sprawy. Minerały koloidalne to nie tylko kolejny suplement, to lepszy sposób na odżywienie Twojego ciała w niezbędne pierwiastki śladowe, których brakuje w większości dzisiejszych diet. Więc jeśli szukasz sposobu na poprawę swojego zdrowia, to może być odpowiedź, której szukałeś. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i udostępnić tego filmu komuś, kto potrzebuje wsparcia dla zdrowia. Tak przy okazji, napisz w komentarzu poniżej, czy myślisz, że Joe Rogan też potajemnie używa minerałów koloidalnych. Jeśli jesteś ciekawy, co Joe Rogan sądzi o minerałach koloidalnych, sprawdź link w opisie filmu, aby zobaczyć, dlaczego uważa je za tak potężne. Do zobaczenia w następnym materiale.